Chcę wam ogłosić, że do waszej klasy dołącza nowa osoba. Nowa osoba? Oby laska! Oby laska! Raczej nie laska, ale w dzisiejszych czasach nic nie jest wiadome, ale Dariusz, zapraszam. Eee, to chuj, dalej będziemy się męczyć z Kaśką. Siemano, wariaty. Tak, dokładnie. Dariusz, jak ty masz na nazwisko? Walakonik. <laughs> Walisz konia? Walkonik. <laughs> Chłopaki, wali konia. Nie no, w chuj zabawne, a co, ty nie walisz konia? Oj kolego, nie podobasz mi się, nie podobasz mi się. Ja nie walę konia. W tej klasie nikt nie wali konia od momentu, kiedy Kaśka dołączyła do klasy. Ta? A to gdzie jest ta Kaśka niby? Jak to gdzie? W robocie. Jak chcesz szukać Kaśki, to szukaj pod ławką. A teraz idź do Mariuszka, żeby przejść chrzest. Ciało do ciała, ręka na biust. Chciała, nie chciała, wzięła do ust. Dobra, widzę, że Mariuszek jest niedysponowany, bo jest w trasie koncertowej, więc ja ci dam zadanie. Musisz zajebać tablice rejestracyjne dyrektorce. A macie coś trudniejszego, bo tak jakby już to zrobiłem.